Dzień, a właściwie noc dzisiaj czuwania. Słuchaliśmy słowa. Zaczęliśmy nasze triduum od spojrzenia na siebie jako Kościół i siebie osobiście jako wybranego. Wszystkie dzisiejsze czytania były o tym, jak Bóg wybiera. Nie my wybraliśmy, Bóg wybiera. Wybrał Abrahama, wybrał swój lud, wybierał proroków, nas, mnie, ciebie wybrał, wybiera. Bóg jest zawsze pierwszy. Możemy odpowiedzieć, możemy próbować się uchylać, ale te historie, które tu słyszeliśmy, pokazują, trudno się Bogu uchylić. Nic dobrego z tego nie wynika. To jest ta zachłanna miłość Jahwe zastępów. Miłość, której nie jest obojętny twój, mój los, która bywa gwałtowna, gniewna, zaborcza. To nie jest zimny Bóg prawa bezosobowego, ale ten, który pragnie ze wszystkich sił. I te wszystkie słowa były również o słowach. Wokół pustego grobu zwoje przypominające o słowach. Słowem Bóg stworzył, słowem Bóg nazwał, słowem wybiera. Przez chwilę zatrzymajmy się jeszcze przy tym, że Adam, gdy został stworzony, otrzymał jako jedyny spośród wszystkich stworzeń, Adam, Ewa, człowiek, dar słowa. Nazywał wszystkie inne istoty. Nasz dar słowa, słowo, o którym mówimy, słowa, których używamy, są ogromnym darem Boga, czysto ludzkim. Rozważaliśmy to, jak człowiek moc wielką ma słowem skrzywdzić, skaleczyć, zranić, zabić. Za złymi słowami idą złe czyny. To niestety jest raz po raz trudna, bolesna prawda. A więc wspomnijmy i dzisiaj, gdy już towarzyszymy Chrystusowi zmartwychwstałemu, o słowach Bożych, I naszych, co my z tym pięknym darem Boga dla nas robimy. Jest to prawdziwy, najprawdziwszy dar wolności człowieka. W słowie nigdzie bardziej niż w słowie nasza wolność nie może się ujawnić ku złemu, ku dobremu. Słowo jest wolne. A te od lat słuchane Słowa Boże, tych siedmiu czytań, brzmią w nas. Słuchamy ich, znamy je na pamięć, przypominamy sobie i tak powinno być. Słowa Boże w naszej pamięci wychodzą w różnych chwilach życia, komentują, oświetlają, umacniają, napominają, grożą. Żywe jest Słowo Boże, jak to, o którym słyszeliśmy. Ono jest tym deszczem, który wpadł w nasze serca i nawilża nas. Chrześcijanin jest słuchaczem Słowa. I doszliśmy. Wczoraj świece gasły, dzisiaj świece się zapalały. I to jest obraz życia chrześcijanina. Trochę na odwrót logice takiej bez wiary, bez spojrzenia Bożego, gdzie życie ma najpierw swój wzrost, a potem stopniowy schyłek. Zobaczyć życie w tej perspektywie, że świece najpierw gasną, a potem się zapalają, można tylko w wierze. I znowu usłyszeliśmy opis kobiet, pustego grobu, bezradności, niewiary. Ta bezradność, gdy wobec tego były bezradne, jest i naszą bezradnością wobec wiary w zmartwychwstanie. W zmartwychwstanie jest jeszcze trudniej uwierzyć niż w Pana Boga. Wyobraźnia chciałaby się czymś nakarmić, tworzymy sobie obrazy, zadajemy pytania, zastanawiamy się, jak to będzie. To nic a nic naszej wierze nie pomoże. Powtarzamy słowa, to naszą wiarę ożywa. Ale coś już tu teraz o zmartwychwstaniu możemy powiedzieć.
Może Paweł użył obrazu ziarno i kłos. Zasiewa się ziarno, nasze życie doczesne, w ziemię, obumiera i nikt z ziarna nie jest w stanie przewidzieć, jaki kłos, jaka roślina, zupełnie kształtu tej rośliny w ziarnie nie ma. Ale jeszcze jedna metafora. Jak gęsty las w słoneczny dzień. Słońce za drzewami, liściami, za chmurami, ale trochę przebłyskuje. I promyki tego słońca tu i ówdzie migoczą na drodze naszego życia. Gdzie pojawiają się promyki zmartwychwstania, które samo w sobie jest zasłonięte za drzewami? Osiem błogosławieństw. Ale po prostu, kiedy wykonujemy drobne, większe dzieło miłości, przebaczamy, odpowiadamy błogosławieństwem na złorzeczenie, gdy podejmujemy trud, ofiarę albo znosimy krzywdę, nie złorzecząc, nie przeklinając, kiedy wrócę osiem, każde z ośmiu błogosławieństw dokonuje się w naszym sercu, to są te przebłyski. To nie tylko wzmożenie, zapowiedź, to już są pierwsze ziarna zmartwychwstania. To zmartwychwstanie już się dzieje. To, że potrafimy odpowiedzieć miłością na nienawiść, być ofiarni, to jest owocem naszej wiary, nadziei. Ale gdy to się dzieje tu na ziemi, już naprawdę zaczyna się nasze zmartwychwstanie. To karmi naszą wiarę, to dzieje się z naszej wiary i ożywia naszą nadzieję. A nasza liturgia Triduum Paschalne karmi nas słowem, łączy we wspólnocie, gromadzi przy stole eucharystycznym, abyśmy mieli siłę żyć zmartwychwstaniem tu, przed śmiercią i zmartwychwstaniem. Amen.